A zatem, reasumując, nagrywam wam ten film po to, żebyście nie myśleli, że to jest jakiś fake, że to jest jakaś zabawa. Nie, to jest realne życie. My jesteśmy w realnym życiu, my mamy tutaj realne prawa i my z tych praw korzystamy. W tej chwili, na podstawie moich danych, które posiadam, jest zadeklarowanych polskojęzycznych około 16 tysięcy suwerenów. Ci ludzie znajdują się w różnych miejscach. Część z nich jest poza granicami Polski, dlatego że <clears throat> jak wiecie, w momencie, kiedy wasz teren okupuje banda, która działa w sposób bezprawny, to oczywiste jest, że możecie mieć podstawy do obaw, tak, że ktoś przyjdzie do was wieczorową porą, zakuje was w kajdanki i na podstawie jakiegoś fejkowego prawa osadzi was w więzieniu. Oczywiście, że ten strach istnieje, dlatego organizujemy się poza granicami obszaru nad Wisłą. Poza obszarem nad Wisłą, który jest okupowany. To jest pierwsza sprawa. Natomiast no wy, to już jest wasz wybór, czy wy się zadeklarujecie tam, czy wy się zadeklarujecie poza granicami Polski, w jakiej wy się grupie zrzeszycie, czy wy będziecie suwerenami Zamku Książ, czy Zamku w Libiążu, czy Księstwa Wichrowych Mórz, czy drugiej RP, czy gdzie się tam zrzeszycie. To jest wasz wybór, wolny wybór, dlatego że jesteście wolnymi ludźmi. I na podstawie tego społeczność ludzi rośnie. Tych, którzy są suwerenami, którzy są szlachtą tak naprawdę, którzy nie podlegają nikomu, a ich Trusted Authority ma znaczenie organizacyjne, żeby dało się z jedną osobą rozmawiać z powodów czysto praktycznych, tak żeby społeczność międzynarodowa miała interfejs. Więc pamiętajcie, nie namawiacie do nienawiści, nie namawiacie do żadnych działań rewolucyjnych, tak? Tylko wy namawiacie do osądzenia regularnym, legalnym trybunałem międzynarodowym, który wy sami sobie możecie stworzyć. Tych, którzy to prawo łamią, tych, którzy ograniczają waszą wolność, którzy odbierają wasze prawa. I teraz będą teraz wybory prezydenckie, tak? Oni się boją, że wybory będą nielegitymizowane, dlatego tak strasznie boją się o frekwencję i zbierają te 100 tysięcy podpisów dla kandydata, a potem frekwencja musi być. Więc wy idąc i wspierając tą hucpę, legitymizujecie ten kartel tak naprawdę. Więc to, co możecie zrobić w zamian, co jest całkiem realne, to zadeklarować się jako jednostki suwerenne, zrzeszyć się gdzie tam chcecie i w momencie, kiedy wy osiągniecie masę krytyczną 100 tysięcy, i zawrzecie sojusze z kim chcecie, komu ufacie, kto wam się podoba, to nikt na arenie międzynarodowej nie będzie w stanie, nie wiem, zanihilować 100 tysięcy wolnych, świadomych ludzi na danym terenie, tak? Więc społeczność międzynarodowa i wszyscy ci bandziorzy, którzy Polskę niszczyli przez stulecia, oni będą musieli się do tego odnieść, tak? Będą musieli zasiąść z wami do stołu rozmów i będą musieli zawrzeć z wami jakiś układ. I teraz jak ten układ będzie wyglądał, ja nie wiem. Może zwrócą wam kasę, może wydzielą jakiś eksterytorialny obszar na terenie obszaru nad Wisłą, który będzie jakimś kompromisem, tak? Bo nie wiem, Niemcy sięgną po ziemię odzyskane, Rosjanie, czy Białorusini, czy Ukraińcy, czy oni, czy Litwini nie oddadzą tamtych terenów, które zostały utracone przez drugą RP, więc wydzielą jakiś obszar kompromisowy. Ale wy tam będziecie suwerenni, tak? <laughs> Wy będziecie mieli swoje prawa, wy będziecie mieli złoża, wy będziecie mieli mamonę z odszkodowań i nawet jeśli ten obszar będzie mniejszy, to będzie to rozwiązane w sposób legalny i wy będziecie mieli prawa tam. Prawa, nie tak jak teraz, <laughs> że wy jesteście bydłem, które się faszeruje jakąś chemią i któremu się podrzyna gardła czy wciela do armii z nocy na noc. Takiego czegoś nie będzie. I teraz jeżeli wy się temu poddajecie, jeżeli wy to olewacie, jeżeli wy stawiacie się w roli ofiar, jeżeli wy nie interesujecie się polityką, to tak się to koniec końców kończy. Dlatego pamiętajcie, że nawet źdźbła i kruchy razem tworzą górę. Więc odpowiedź jest w jedności, nie w skłócaniu się i w pokazywaniu palcem na drugiego i skakaniu sobie do gardła, tylko w jedności. W tym, żebyście się nie bali, dlatego że waszymi wrogami to jest strach, bezczynność i bierność. I to są trzy rzeczy, które was pogrążają. Więc jeżeli nie chcecie się pogrążyć, to na tym filmie macie możliwości, co zrobić, żeby się nie pogrążyć, w jaki sposób macie legalną drogę wolnego człowieka do tego, żeby się zorganizować, żeby zadbać wreszcie o wasze prawa i żeby móc wreszcie stanowić o sobie. Do czego tutaj wszyscy dążymy? My poza granicami Polski, w obszarze Polski i masa innych świadomych ludzi na świecie. Dziękuję.